And all through my coffee break time.
Siemaneczko i wracamy z ostatnią mapką DLC Uprising, czyli Studio, a tak naprawdę to jest Firing Range. To jest jedna z moich ulubionych, jak nie ulubiona mapka z Black Ops 1.
Team deathmatch. Good news, the check cleared.
Co tu jest porobione?
It's go time.
Kurwa, aha, dobra, to już kojarzę to miejsce, ale kurwa jest pozmieniane. No, to tędy się nigdzie nie wychodziło, tu się granaty zawsze rzucało najpierw. <laughs> Jeżeli pamiętam dobrze. Tu coś tam było. To kurwa powiem wam, że niby kojarzę te miejsca, ale całkiem kurwa, całkiem inaczej poustawione to jest. Znaczy poustawione, jakaś taka... No i w dupie, to nie ma porównania w ogóle z Black Ops 1, tak? Już tego gościa bym tam dawno ściągnął, no ale to jest niestety Black Ops 2. Tu można sobie strzelać, a i tak nic to nam nie daje. Ale
Be advised, hostile UAV incoming.
widzę, że wszystko jest tak jak było na starej mapie, tylko że po prostu inna oprawa graficzna. To mi się podoba, to mi się podoba. No ja pierdolę. Fajnie by było kogoś zabić w końcu, nie? Nie tylko hitmarkery. Patrzcie na to, nie? 4 kreski pingu, tak? Gościu jeden ma 3, 3, 4 kreseczki mu tak skacze, więc prawdopodobnie to on jest hostem. I po prostu zamula, kurwa, wszystko. Przynajmniej mnie. Nie to, żebym się tłumaczył znowu, że o, zwalasz winę znowu na grę, a nie umiesz grać. Przecież widzicie, że strzelam pierwszy. Dobra, tym razem się udało, ale nieraz tak jest, dosyć często tak jest, że strzelam pierwszy i nic. Oni nie giną. Kurwa, najbardziej nubska teraz broń. Znaczy celownik. Target Finder, no ale szczerze to sprawdza się w tej grze akurat, bo jeżeli nic nie idzie, to chociaż ten kurwa Target Finder wchodzi. Czasami, o, w dupie. Tam jakieś UFO w ogóle wylądowało. <laughs> Dobra, tu jakiś gość szedł. Szedł. Był gdzieś tu. Może to jest nasz. To jest takie miejsce, gdzie tutaj w jedynce też siedzieli. O, kurwa, gościu w ogóle mnie nie zauważył. Dostałem w plecy niestety. Ale spoko. Tylko już nie mogę się odnaleźć w tej nowej oprawie tutaj, bo jest tak jakoś kurwa dziko.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Jakoś tak dziko zrobione. O Jezus kochany. Dobra, na pewno można się przyzwyczaić do tego nowego wizerunku. A tak znowu widzicie? No dobra, może nie trafiłem tak do końca, ale zobaczcie, ile dostał hitmarkerów, nie? 4, 5 i nic. Dobra, przynajmniej kurwa we dwóch was to pocisnąłem. Wow. A, fuck. Dobra. Mniejsza z tym. Wiem, gdzie idziecie. Wiem, że tutaj będzie szedł.
Be advised, hostile UAV incoming.
Dobra. Niezła rzeźnia. <laughs> Tutaj trzeba uważać. Powiem wam, że to chyba będzie moja ulubiona mapa. Znaczy z tej paczki DLC.
UAV on standby.
Bo tak jak mówię, Firing Range w Black Opsie 1 było moją ulubioną mapą. Więc czuć jeszcze taki stary feeling. Nie wiem, jak gościu nie zginął, no ale dobra. Nie będę się tłumaczył, bo po prostu kurwa tak jest już w tej grze, no i nic nie zrobimy.
UAV inbound.
O, to jest ta przyczepa kamperów zawsze to była. No ale to jest też dobre miejsce.
Timeline is in jeopardy.
A, fuck you, dobra, miałem zeza. O, ładnie, ładnie. Tu na tej wieży zawsze tam siedzieli. Ktoś tu idzie.
Hostile UAV above.
Dobrze, mam cię, słyszałem cię, misiaczku. Ha, ha, ha.
Co jest? Ty chamie. What the fuck, co on mi chciał zrobić, to nie wiem. Wydymać mnie czy coś? Podleciał, kurwa. Wow! Dobra, niepotrzebnie, ale nie jest źle. Ha! 22-14. No to jest zdecydowanie najlepszy wynik <laughs> wieczoru w moim wykonaniu.
Terrible effort. Regroup and rearm.
Ale to też nie jest jakiś kurwa zajebisty wynik, więc jakoś podpasowała mi ta mapa. Wróciły wspomnienia z pierwszego Black Opsa, z tego zajebistego Black Opsa, w którego można do tej pory zajebiście sobie pograć. Nie w to gówno, dwójkę. Możecie się nie zgodzić ze mną, możecie napisać komentarz, że po prostu gadam głupoty, bo nie umiem grać, tak jak tamci poprzedni. Ale moje zdanie jest takie, że no niestety nie jest źle wykonana i ten cały Vanderhart, czy jak mu tam kurwa na imię, powinien zostać wyjebany na zbity pysk z tego Treyarchu. Się skończyło, kurwa, brać pieniądze za wszystko, co się da tylko i gównianą grę oddawać. To jest to, co o tym myślę. I dzięki za oglądanie. To były te 4 mapy z nowego DLC. To jest ostatnia. I oczywiście zapraszam na następne filmiki. Chyba już nie z Black Ops 2, raczej nie. Chociaż na 100% nie mogę powiedzieć, ale raczej nie. I do usłyszenia następnym razem. Z tej strony to wszystko. Na razie.